Achieved with CryEngine 3.
Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Krzysiek, a to jest pierwszy odcinek z gry Crysis 3. No i tak zwany odcineczek pod tytułem Pierwsze odpalenie. Także klikam Enter. Enter. Why Enter nie działa? Cóż, może najpierw pokażemy ustawienia. Nie wiem, co to jest. Ale widzę, więc tego nie będę zmieniał, bo nie wiem, co to jest, ale tekstury bardzo wysokie, bardzo wysokie. Tutaj mamy zaawansowane bardzo wysokie, wszystko bardzo wysokie, rozmiar średnie. A jak widzę w ustawieniach mamy 120 FPS-ów. Rozpocznijmy sobie kampanię. Nie będziemy tam Pawłowi psuć humoru i pokazywać multi. Multi ogarniemy razem z nim. Mam nadzieję, że już we wtorek. Coś takiego. Dobra, także klikamy kampanię. Bla, bla, bla. Nowa kampania. Rekrut. Nie przesadzajmy na rekruta, no bo już troszeczkę gramy w Battlefielda, więc skilla trochę mam. Nie będziemy wariować, ale jeśli weźmiemy sobie polskiego wojownika, myślę, że żołnierz będzie akurat. Instruktaż? Czy chcemy przechodzić, czy nie chcemy? No przejdźmy. Proszę czekać. Dobra, dawajcie, gramy w Crysisa, jakiś kłopot będzie przejść. Naciśnij Enter, by wejść do gry.
Bla, bla, bla. Dobra.
Witamy w symulacji szkoleniowej dla nanoskafandra. Trening został podzielony na kilka dostępnych w każdej chwili etapów.
Mhm. Dobra.
Tutaj nauczysz się poruszać w swoim nanoskafandrze.
Yeah. Lubię chodzić.
Nanoskafander nazywamy udoskonalonym pancerzem bojowym, ale w istocie to coś więcej.
Wow. Nie, nie chcę.
Panel nawigacyjny podaje aktualne dane taktyczne dotyczące Twojego otoczenia. Teraz przejdź przez tor przeszkód. Sztuczne mięśnie pomagają Ci w interakcjach z otoczeniem.
Wow. Dobra.
Możesz skakać wyżej.
Uuu. Ja zajebiste.
Możesz wspinać się wyżej.
Wow, jestem dobry. What the... A, kucnąć, okej. <laughs> Wygram to, przejdę to, jestem dobry.
Możesz biegać szybciej.
Iha, sprint. Tu, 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 tu. Ja przeszedłem, jestem najlepszy. Tak. O, będziemy strzelać.
Tu dowiesz się, jak obsługiwać broń w nanoskafandrze.
Okej. Trudne.
Skorzystaj z aparatury celowniczej.
Wow.
Precyzyjne soczewki o zmiennej ogniskowej zapewnią Ci niezrównaną celność.
Dzięki. No.
Nawet z kompensacją odrzutu ostrzał automatyczny jest niezbyt precyzyjny. Aby zwiększyć celność, skorzystaj z trybu półautomatycznego.
Uuu. A, czyli po dwa naboje jeszcze, tak? Czy tam po trzy.
System dostosowywania broni pozwala szybko zmienić jej akcesoria, aby dostosować ją do zmieniających się warunków.
Dobra.
Nowy osprzęt automatycznie trafia do ekwipunku i jest zawsze dostępny.
Uuu.
Zamontuj celownik, aby prowadzić ogień na duże odległości.
What, why, gdzie? Lufa pod celownik. No i... A, dobra.
Wow. Pum, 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 pum. Przełączyć broń. Tak.
Skrócony czas reakcji pozwoli Ci zmieniać broń szybciej, niż ją przeładujesz.
Dobra. Troszeczkę odwrót jest. Pum. Dwójka jest.
Skaner otoczenia pokaże Ci, gdzie możesz uzupełnić amunicję.
Uuu. F. Ok. Uuu.
Zintegrowana telemetria zapewnia aktywną pomoc przy celowaniu.
Uhuhu. Dobre. Gdzie on rzucić w ogóle? Jest, dało się.
Nanoskafander zapewnia tylko częściową ochronę przed przetrzymanymi granatami. Rzuć granat przed upływem 4 sekund.
Spoko.
To już koniec instruktażu. Moduł umożliwia teraz trening dowolny.
Ja chcę. Granat. Ciśnijkiego. Dobra. Starczy tego dobrego.
Tutaj zapoznasz się z podstawami walki w nanoskafandrze. Wszystkie funkcje nanoskafandra wymagają energii.
Ja nie mam amunicji.
Niekoniecznie w tej samej ilości.
Okej.
Energia jest automatycznie odnawiana ze źródeł znajdujących się w otoczeniu.
A.
Zaraz rozpocznie się nauka korzystania z nanoskafandra.
Okej.
Tryb pancerza chroni przed pociskami wrogów.
Mhm.
Ilość zużywanej przy tym energii zależy od ilości zadawanych obrażeń.
Okej. Wow.
Moduł maskowania załamuje światło, przez co omija ono skafander, czyniąc go praktycznie niewidzialnym.
Wow.
Im szybciej się ruszasz, tym więcej potrzeba na to energii.
Uuu. Oh yeah!
Korzystaj z odpowiednich funkcji nanoskafandra, aby uzyskać przewagę nad wrogiem. Nanoskafander monitoruje poziom kortyzolu u przeciwników i oblicza ryzyko zauważenia przez nich. Wyświetla potem te dane w postaci wskaźnika widoczności.
Okej. No i what?
Maskowanie ułatwia eliminowanie wrogów po cichu.
Yeah. Okej, udało się przeszedłem coś, nie wiem co. To maskowanie, tak?
Teraz zajmiemy się bardziej zaawansowanymi technikami walki w nanoskafandrze.
O Boże, boję się. Uuu.
Wyświetlacz taktyczny analizuje układ pola bitwy oraz oznacza cele i punkty strategiczne.
Ok, no i... No otworzyłem.
Kolejną funkcją wizjera taktycznego jest możliwość włamywania się do systemów komputerowych.
Uuu. What? He.
Nieudane próby naruszenia systemu na pewien czas wyłączają funkcję twojego nanokombinezonu.
<laughs> Okej. No.
Nanowizjer to funkcja wyświetlacza taktycznego, która zapewnia widoczność w pełnym spektrum. Dzięki niej wróg nie ukryje się nawet w ciemnościach.
Okej. What the? Uła. O. Tak.
Nanowizjer to zaawansowana funkcja, która zużywa w czasie działania energię.
Mhm. Uuu.
Systemy zwiększające siłę umożliwiają podnoszenie dużych obiektów oraz likwidowanie w zwarciu lżej opancerzonych celów.
Okej. Da, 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 da.
Możesz kopać duże obiekty, aby oczyścić drogę i zabijać wrogów.
Uuu. Yeah. <laughs> Okej. No i co?
Witamy na poligonie.
O!
To miejsce, gdzie możesz bezpiecznie przetestować działanie swojego nanoskafandra.
Dobra.
Korzystaj z odpowiednich funkcji nanoskafandra, aby uzyskać przewagę nad wrogiem.
Okej. Ammo. Tak jest. Dawaj mi to wszystko. Mamy wszystko? Tutaj dawajcie jeszcze ammo. Mamy ammo, dobra. Mamy. Wow, wow, wow. Ostro.
Jak się przeprogramowało? F. V. Hehehe. Boże. Jak się robi ten... Sorry. <laughs> Nie to. Interakcja. Co to będzie? F. To będzie F czy nie? What? A, czekajcie. <laughs> Fuck. Co? Fuck, fuck, fuck. Ziamiś. Tam. To za debilizm. Ciśniesz. Dobra.
Nanoskafander nazywamy udoskonalonym pancerzem bojowym.
Jeśli się nauczę.
Celem tego szkolenia jest udoskonalenie także żołnierza.
Tak.
Powodzenia!
Dzięki. Tak jest. Przeszedłem.
23 lata temu nasz świat przeżył inwazję Sepidów. Powstrzymaliśmy ich. Ja ich powstrzymałem. Ale ci z korporacji Cel doskonale wykorzystali okazję. Wypełnili próżnię w strukturach władzy, szybko się rozrośli, zdobyli wpływy i prawie osiągnęli dominację nad światem. Korporacja Cel zaskoczyła wszystkich. Nawet mnie.
Mówią na mnie prorok. I tylko ja wiem, co przyniesie przyszłość. Prawdziwym zagrożeniem dla świata nie jest korporacja Cel. Jest nim Sepit Alfa, najstraszliwszy z obcych, który wciąż żyje. Pokazał mi migawki z przyszłości. On wie, co daje mi siłę, w co wierzę. Że być dobrym żołnierzem sprowadza się do jednego. Do jednego prostego pytania. Ile jeszcze jesteś gotów poświęcić? Zapamiętajcie mnie. Kiedy zaproponowali mi ten nanokombinezon, poświęciłem Lorenza Barnesa, człowieka, którym byłem, żeby stać się maszyną bojową, prorokiem. Ciało i krew ograniczały moje możliwości. Też je wymieniłem jak części zamienne.
Nieźle.
Zwycięstwo kosztuje. Za każdym razem płacisz coraz wyższą. Przewidziałem to, co się wydarzy. Ale już nie miałem siły, by to powstrzymać.
What the fuck?
Kiedy najpotężniejsza machina bojowa zawiedzie, co wtedy?
Wtedy mamy przerąbane.
Co ja zrobię?
Okej. Czyli taki wstępniaczek.
Okręt Cel 5, tu Hunter 3, uwaga! Wykryliśmy ruch rebeliantów w oczyszczalni 33 na zachodzie kopuły. To pewnie nic, ale miejcie oczy otwarte. Ten wasz sukinsyn jest bardzo groźny. Odbiór. Przyjąłem, Hunter 3. Sytuacja pod kontrolą. Dziś na okręt nic się nie prześlizgnie. Odbiór.
Enter.
Masz, weź mój zapas. Duńczyk, wychodzi trzech. Nie wychylać się.
Okej.
Ruszać.
O, Dwight, gdzie?
Duńczyk, bandyta, przeprowadźcie dywersję. Prorok, idziemy.
Jestem prorok, ale...
Dowódca oddziału Romeo, tu Romeo 1. Zaczynam wypalanie. Odbiór.
Przyjęłam, Romeo 1.
O, Dwight, gdzie on iść? Dobra. Jak się nic dzieje, to jest ponad 8 FPS-ów, ale spadłem do 60. No i what? No plantuj tą bombę. Dawaj, panie. Ja tu moknę. Jedziesz. Nie módl się nad tą bombą. What the fuck? Coś mam robić? Ja nic ciekawego tu nie widzę. No i what? Co ja mam robić?
Włączono maskowanie.
Dobra.
Pełny pancerz.
O. No i what? Nie słuchałem, już nie wiem, co mam robić. Dobra. Tak, chcę wejść. Okej. To by było na tyle. Przejdziemy sobie ku instruktaż, jak grać w Crysis 3. Pierwsze wrażenia. To powiem to, co wiedziałem już od dawna. Gra zapowiada się fantastycznie. A jak będzie z multi? Multi będzie z Pawłem. A jak multi wygląda? Mam nadzieję, że będę mógł wam to pokazać już we środę, a nie, albo nawet we wtorek. Tak czy siak, filmiki będą i z kampanii, pewnie jakieś wrzuci i większość będzie z gry wieloosobowej. Także ja byłem Szyk, to był pierwszy odcinek z Crysis 3. Mam nadzieję, że wam się podobał. Ocencie go. No i co? Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!